W Muzeum Ziemi Wieluńskiej prowadzone są warsztaty rzeźbiarskie realizowane w ramach projektu Mistrz i Uczeń – Sztafeta Pokoleń. Każde takie zajęcia to spotkanie z twórcą ludowym, który opowiada o swojej pracy i uczy, jak wykonać własną płaskorzeźbę.
Projekt Mistrz i Uczeń ma za zadanie, że może z tych ponad pięciuset osób, które wezmą udział w tych warsztatach rzeźbiarskich, może jedna, może dwie, chcielibyśmy, żeby było ich więcej, zarazi się rzeźbą i będzie ją kontynuować w kolejnych latach. Także pierwsze koty za płoty, więc miejmy nadzieję, że wyrośnie nam pokolenie nowych rzeźbiarzy zaliczanych do grona twórców ludowych na terenie ziemi wieluńskiej.
Dla niektórych uczestników było to pierwsze spotkanie z młotkiem rzeźbiarskim, czyli pobijakiem i dłutem.
Rzeźbię herb Wielunia.
A czy miałeś już kiedyś do czynienia z taką e, pracą?
Nigdy.
To powiedz mi, jakich narzędzi używasz?
Dłuto i młotek.
A wiesz, jak ten młotek się nazywa?
Obijacz.
A powiedz mi, czy w ogóle spotkałeś się kiedyś z czymś, co zrobił jakiś rzeźbiarz? Czy wiesz w ogóle, na czym polega praca rzeźbiarza?
E, niezbytnio. Jedynie może dzisiaj, dzisiaj widziałem e, na, na górze tutaj.
Widziałeś prawdziwego rzeźbiarza?
Tak.
Jakieś prace jego spodobały ci się?
Mm, tak. Szczególnie taki Jezus Chrystus.
Moja e, praca polega na tym, żeby wyrzeźbić taką, e, no niech leży, e, taką, e, o, taki obrazek na drewnie.
A narzędzia, których używasz, wiesz, jak się nazywają?
<laughs> Nie za bardzo.
A czy miałaś już w życiu kiedyś możliwość poznania prawdziwego rzeźbiarza?
Nie, tylko dzisiaj.
I coś y, zapamiętasz z tej lekcji dzisiejszej?
Bardzo dużo.
Rzeźbię herb Wielunia.
A czego używasz do tej pracy?
Mm,
Jakichś narzędzi?
młotka, dłutu.
Powiedz mi, czy y, dzisiaj w rozmowie, w takim wstępie była mowa o tym, że każde drewno nadaje się do rzeźbienia?
E, tak.
Y, a w jakim drewnie wy rzeźbicie, wiesz to?
W lipowym.
I jak idzie?
Dobrze, no trochę krzywo, ale to tam uczę się jeszcze. Dopiero pierwszy raz, więc.
Zaczęły powstawać takie małe arcydziełka, zauważyłem po prostu. Niektóre nawet dziewczyny tak pięknie po prostu to zrobiły, że lepiej nawet, no ale chłopców też trzeba pochwalić po prostu, bo tutaj były po prostu no, ambitne po prostu. Te dzieciaki były ambitne, po prostu nie było jakiegoś tam grymaszenia, że ja tam nie potrafię i tak dalej. Brały się i robiły po prostu.
W dzisiejszym świecie nowoczesne technologie często wypierają rękodzieło. Muzeum, organizując warsztaty i spotkania z rzeźbiarzami, dba o zachowanie tożsamości lokalnej, w szczególności jednej z dziedzin twórczości ludowej.
Zainteresowania jak gdyby po prostu w taki sposób naturalny się tam gdzieś Powiększają, rozchodzą, po prostu to bym chciał jeszcze zrobić, to bym chciał zrobić, tylko że jest świadomość, że po prostu nie można wszystkiego naraz, trzeba no, te swoje zainteresowania, tematy uporządkowywać i robić po prostu jedną rzecz w jednym czasie. To wtedy to wychodzi, bo jak mm, zaczynamy się denerwować, bo wszystko, mnie się wszystko podoba po prostu, nie? I to chciałbym robić, to chciałbym robić, ale musi być pewna systematyka, systematyczność po prostu wybierania prac. Pewnie, że no, w miarę następuje po prostu rozwój. W miarę tych swoich prac po prostu do, dochodzą do takiej świadomości, że aha, może to bym jeszcze zrobił, bo wiem, że to zrobię po prostu. Także to jest, zaczynając od tego rzeźbienia, jest naprawdę piękną, wspaniałą, chociaż trudną sprawą w życiu.
Projekt Mistrz i Uczeń Sztafeta Pokoleń, warsztaty rzeźbiarskie prowadzone przez twórców ludowych jest dofinansowany z Krajowego Planu Odbudowy. W warsztatach weźmie udział pół tysiąca uczniów szkół podstawowych oraz średnich. Więcej o nich powiemy już w kulturalnym temacie tygodnia.